Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. Spośród jabłek zebranych w sadzie 23% zakwalifikowano do gatunku pierwszego, 34% do gatunku drugiego, a pozostałe do gatunku trzeciego. Jaki procent zbioru jabłek stanowiło jabłka trzeciego gatunku? Dla przypomnienia, całość w matematyce to jest 1, a 1 to jest 100%. Czyli my tutaj od całego zbioru, czyli od 100% całego zbioru, odejmujemy jabłka zakwalifikowane do gatunku pierwszego, jabłka zakwalifikowane do gatunku drugiego. I tylko jeszcze ode mnie tutaj, my to możemy odejmować tylko i wyłącznie dlatego, że są to procenty z danej zbiorowości. My tutaj wszędzie mówimy o tych jabłkach. Jeżeli to by było 23% jabłek gatunku pierwszego, 34% ludzi, którzy zbierali te jabłka, to my wtedy procentów odejmować nie możemy. Tylko procenty z danej zbiorowości. No jak my tutaj odejmiemy to, to wychodzi nam 43%. Jest jeszcze taka możliwość, że dajecie sobie tutaj nawias. Najpierw to sobie dodajecie, a potem odejmujecie od 100. Jak wolicie. Ja Wam dziękuję serdecznie za uwagę i no i już.